Rozmowa o 9
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
A w naszym studiu dziś wojewoda lubuski Władysław Dajczak. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam serdecznie.
To ostatnia rozmowa dnia w Radiu Gorzów w tym roku. Czas na podsumowanie roku w pana wykonaniu. Prywatnie dla pana, jaki to był rok? Ósmy na miejscu wojewody, tak? Na fotelu wojewody?
No to siódmy rok, tak, ósmy się zacznie.
Siódmy. Ósmy się zacznie.
No naprawdę z mojej perspektywy to niełatwy czas, trudny czas, ale myślę też, że wiele rzeczy udało się zrobić. Oczywiście przy tej okazji zawsze wyrażam wielką wdzięczność za współpracę ze wszystkimi, którzy w tych trudnych sytuacjach, bo ich mieliśmy bardzo dużo w ostatnich latach, wspólnie działają i to przynosi efekty. Tutaj chcę wymienić wszystkich lubuskich samorządowców, z którymi ta współpraca jest dobra w tych sytuacjach kryzysowych, chociażby covidowych, czy też ostatnio związanych z wojną w Ukrainie. Wszystkie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo mieszkańców, policja, Wojska Obrony Terytorialnej, Wojsko Polskie, Straż Pożarna, no wszyscy, którzy są związani ze służbą zdrowia. No to jest naprawdę efekt dobrej współpracy z wojewodą jako przedstawicielem rządu i to przynosi efekty i cieszę się i wszystkim dziękuję za to. Naprawdę było bardzo dużo trudnych sytuacji, udało nam się je rozwiązać, ale też dobry rok z punktu widzenia, myślę, samorządów właśnie, które bardzo często odwiedzam, spotykam się z samorządowcami, znam te wszystkie problemy, które mi przedstawiają, staram się w kontaktach tych w Warszawie, czy to w ministerstwach, czy na spotkaniach z panem premierem o tym mówić i te efekty programów rządowych w województwie lubuskim, ogromne pieniądze, przypomnę tylko sam Polski Ład w zeszłym roku ponad 1 600 000 000 złotych, gigantyczne pieniądze, których nigdy nie było. Drogi, rządowy program rozwoju dróg to jest prawie miliard złotych, też takich pieniędzy nigdy nie było. Fundusz Inwestycji Lokalnych prawie 400 milionów. No i wszystkie programy społeczne, no wystarczy powiedzieć prawie 5 miliardów złotych dla naszych lubuskich rodzin z programu 500+, domy Senior Plus, ponad 1000 miejsc, miejsca opieki dla dzieci do lat 3, ponad 2,5 tysiąca. Dobry czas, dobre wykorzystanie tych wszystkich programów, cieszę się z tego, bo to się przekłada na jakość życia Lubuszan. Przed nami oczywiście,
Rozmawiamy na antenie Radio Gorzów o tych kwotach, o których pan mówił, to w Gorzowie na pewno zapamiętany będzie ten wielki czek na kwotę 250 milionów złotych. To będzie widoczne w inwestycjach już chociażby w przyszłym roku. Mówimy tutaj o obwodnicy i o uzbrojeniu terenów pod inwestycje.
no tak, to są bardzo ważne programy, o tym mówił pan prezydent przy wręczaniu tego symbolicznego czeku. Ogromna szansa na rozwój Gorzowa, na nowe miejsca pracy, ale przede wszystkim nowoczesne miejsca pracy, bo tak to się ma odbywać, to mają być nowoczesne technologie, to jest istotne, to jest ważne. Obwodnica Gorzowa, ale też przypomnijmy, że ponad 200 milionów złotych na rozwój infrastruktury transportu publicznego w Gorzowie, nowe torowiska, nowe drogi, nowe przystanki, nowe tramwaje, ostatnio nowe autobusy elektryczne.
Autobusy.
No naprawdę dzieje się bardzo dużo i ogromne wsparcie ze strony polskiego rządu i to jest zapowiedzi, które słyszymy od pana premiera. Te programy będą kontynuowane w przyszłym roku. Jeszcze wspomnę o jednym ważnym programie, którego nikt nigdy nie wprowadził, wsparcie miejscowości popegeerowskich. To ten dramat, który się rozegrał na początku lat 90., potraktowanie tych ludzi w sposób taki no dość okrutny przez liberałów, przez pana Balcerowicza, gdzie zostawieni zostali sami sobie z dnia na dzień. Dostrzeżono to, dostaliśmy kolejne ponad 200 milionów złotych dla tych miejscowości, inwestycje w infrastrukturę, w świetlice wiejskie. No dzieje się naprawdę bardzo dużo i ten przyszły rok, który przed nami, też zapowiada kolejne takie inwestycje. Także dużo dobrego się wydarzyło i myślę dużo dobrego przed nami.
Dobrze, ale wracając do sedna sprawy, wspomniał pan, że co roku jest, jakby życie nam podnosi poprzeczkę co roku, niestety, prawda? Kiedy myśleliśmy, że po pandemii świat zacznie wracać do normy, przyszła wojna. Ja zapamiętam miniony rok z takich obrazków, kiedy witaliśmy Ukraińców na dworcu w PKP w Gorzowie, kiedy trzeba było im pomóc, kiedy ludzie masowo zgłaszali się do różnych miejsc z tą pomocą. To są chyba takie obrazki, które zapamiętamy z tego roku.
To jest wydarzenie, którego naprawdę nie chcielibyśmy go przeżywać i nie chcemy, bo wszyscy bardzo chcemy i pragniemy pokoju. Natomiast to, co się dzieje, to jest przerażające. Widzimy te obrazki codziennie. No i właśnie tutaj też należą się słowa wielkiego uznania i szacunku dla wszystkich Lubuszan, dla wszystkich mieszkańców, którzy bez chwili wahania przyjmowali tych ludzi uciekających przed tą straszliwą wojną w swoich domach, organizowali miejsca pobytu w samorządach, sale gimnastyczne, różne inne miejsca, ochotnicze straże pożarne. Przygotowaliśmy tych miejsc prawie 8 tysięcy w bardzo krótkim czasie. Przybywało u nas ponad 6 tysięcy uchodźców z Ukrainy w takim ekstremalnym momencie. W tej chwili jeszcze mamy ponad 50 takich miejsc i przebywa w nich 3 tysiące tych, którzy szukają schronienia. Ale też jesteśmy gotowi na wypadek potrzeby, aby te miejsca jak najszybciej w ciągu jednej doby nawet odtworzyć i przyjmować tych, którzy będą potrzebowali pomocy. Także naprawdę to był wielki wysiłek organizacyjny, ale też wielki odruch serca tych wszystkich, którzy nie wahali się pomagać, przynosili potrzebne rzeczy do do tych punktów, gdzie przyjmowaliśmy Ukraińców, a były sytuacje z ogromnym wyzwaniem. Taką jedną wspominam, kiedy otrzymałem telefon od ministra spraw wewnętrznych, że wyjeżdża do Gorzowa 700-osobowa grupa uchodźców i trzeba ich przyjąć około 4 nad ranem. I tutaj samorządy właśnie Cybinki, Słubic i Kostrzyna wykonały gigantyczną pracę i w kilka godzin przygotowaliśmy te miejsca i rano ci uchodźcy zostali przyjęci. Także potrafimy się organizować, potrafimy sprawnie działać w sytuacjach kryzysowych. To jest naprawdę wspaniała sprawa i jeszcze raz wszystkim, którzy w ten sposób traktują potrzebę współdziałania i służenia ludziom, bardzo za to dziękuję, bo te funkcje publiczne, które spełniamy, zobowiązują nas do tego, aby służyć ludziom i wypełniać te zadania, które będą gwarantowały wszystkim dobre bezpieczeństwo. To jest bardzo istotne.
Innym wyzwaniem, które cały czas trwa, to sytuacja w gospodarce. Inflacja to jest słowo chyba najczęściej powtarzane w tym roku. Mówił pan o tych dużych inwestycjach, między innymi w naszym regionie. One pomogą utrzymać rozpęd gospodarce, natomiast programy pomocowe no, wydają się tutaj niezbędne.
Ale one są, panie redaktorze, proszę zauważyć, że w tym czasie, kiedy szalała pandemia, w tym największym okresie, to do Lubuskiego trafiło ponad 4 miliardy złotych na wsparcie różnych firm, przedsiębiorstw, małych, średnich przedsiębiorstw.
Mhm.
Te pieniądze uchroniły kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy w Lubuskiem. No i mamy tego efekt. Przecież województwo lubuskie to jest bezrobocie na poziomie 4,2%, to jest niższe od średniej krajowej. Przedsiębiorcy to wsparcie otrzymywali. To jest naprawdę gigantyczny wysiłek rządu. Właściwa polityka finansowa wobec finansów publicznych umożliwia takie wsparcie. Proszę sobie przypomnieć sytuację kryzysową, kiedy w 2011 roku taka się działa i wtedy jak zachowywał się rząd pana premiera Tuska, który dzisiaj tak mądrze i wiele mówi i obiecuje, a wtedy rozkładał ręce i mówi, że to trzeba sobie radzić, bo rząd niewiele może zrobić albo co najwyżej podnieść podatki. Także o tym trzeba pamiętać.
Kluczowe dla polskich rodzin jest utrzymanie miejsc pracy, ale także koszty życia, ogrzewania i energii, prawda? W tym momencie.
No właśnie i proszę zobaczyć, i kolejne decyzje, które kosztują miliardy, podejmuje polski rząd o zamrażaniu cen chociażby energii elektrycznej, węgiel, który w tej chwili dystrybuujemy wspólnie z samorządami w cenie nie większej niż 2000 złotych. To wszystko jest wspieranie polskich rodzin, nawet czasem wbrew polityce Unii Europejskiej, która na przykład zmusza do przywracania VAT-u chociażby na paliwa, które zostały przez polski rząd obniżone do poziomu zera.
To wszystko się dzieje, to będzie się działo, bo rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego przede wszystkim działa w interesie Polaków i ten interes polski jest dostrzegany, chociaż, tak jak widzimy, nie mamy takiego wsparcia wśród chociażby naszych europarlamentarzystów wszystkich, którzy zamiast tutaj wspólnie działać na arenie Parlamentu Europejskiego, tak to, jak to robią pozostali z innych krajów europarlamentarzyści. Niestety polska opozycja robi wszystko, aby chociażby te pieniądze, które Polsce się należą z KPO, ogromne pieniądze trafiły do Polski. Jakieś dziwne działania polityczne sprawiają, że zacierają ręce i cieszą się z tego, że tych pieniędzy dla Polski nie ma, ale myślę, że sobie z tym poradzimy i te pieniądze do Polski trafią, bo jeszcze raz powtórzę, one się Polsce należą i są bardzo potrzebne i nieprawdą jest jakaś praworządność, której podobno w Polsce nie ma, bo proszę spojrzeć na inne kraje, na Niemcy, na Francję, co tam się czasami wyprawia.
I są bardzo potrzebne. Ale właśnie,
No i ostatnio mieliśmy wspaniały przykład praworządności w wykonaniu pani wiceprzewodniczącej Parlamentu Europejskiego, która bardzo aktywnie atakowała Polskę w sprawie praworządności. Wszyscy widzieliśmy te pieniądze, te euro w foliówkach, które przyjmowała. To jest ta praworządność, którą pokazują, o której mówią, a w wykonaniu i wdrożeniu w życie zupełnie inaczej to wygląda.
Podwójne standardy.
Podwójne standardy właśnie.
Dobrze, to co z tymi prognozami, panie wojewodo? Co się będzie działo w kraju, co się będzie działo za granicą? Przyszłość jest bardzo niepewna.
Przyszłość jest niepewna, nie wszyscy, zresztą to się wypowiadają eksperci od gospodarki, od ekonomii, natomiast też słyszymy te dobre prognozy mimo wszystko dla Polski, dla polskiej gospodarki. Ten wzrost gospodarczy jest na jednym z najwyższych poziomów w Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że przetrwamy tą zimę, bo ona jest w tej chwili najważniejsza i najtrudniejsza. Okres zimowy, żeby zapewnić Polakom i ciepło, i dostawy prądu, to jest istotne. I że w przyszłym roku będziemy sobie radzili z tymi sytuacjami, które będą i polska gospodarka mimo wszystko dobrze się rozwija, jak będzie się dobrze rozwijała i będzie sytuacja ustabilizowana z tą tragiczną wojną na Ukrainie, bo ona może rzutować na wiele rzeczy. Widzimy, co się dzieje chociażby z inflacją, z cenami surowców. To wszystko jest spowodowane działaniami Putina, który między innymi tocząc wojnę na Ukrainie, tą barbarzyńską wojnę, też próbuje wywoływać te właśnie efekty gospodarcze, które póki co udaje mu się osiągać.
Toczy wojnę gospodarczą.
No niestety i to jest dla wszystkich w Europie i nie tylko w Europie, ale na świecie dosyć tragiczne.
No i w kraju wybory, co też nie ułatwi jakby wspólnego frontu politycznego w pewnych kwestiach.
No i w kraju wybory. No oczywiście zawsze wybory to są emocje i to jest trudniejszy rok, natomiast ja wierzę głęboko, że to będą wybory jak zawsze, będą emocje, natomiast będziemy dyskutowali o Polsce, o problemach, będziemy się różnili, no bo W demokracji tak jest, ale będziemy się różnili z szacunkiem dla siebie. Ja nie wyobrażam sobie, żeby się wypowiadać w ten sposób, jak to robi pan Tusk. To jest, drodzy państwo, to jest tragiczne, kiedy wypowiada się lider partii, który był królem Europy, był w Parlamencie Europejskim i on potrafi mówić publicznie, wypowiadając się chociażby o ludziach z Prawa i Sprawiedliwości, mówi, że to są durnie. No ja nie wyobrażam sobie, żebym mówił za to panu Tuskowi, że jest idiotą i kłamcą. No ale on się tak zachowuje, bez kultury. Mam nadzieję i głęboko wierzę, że będą to wybory, gdzie będziemy się różnili, ale będziemy mieli szacunek do siebie, bo ten szacunek jest niezbędny i potrzebny.
Jest potrzebny. Panie wojewodo, na koniec, czego życzy pan gorzowianom, lubuszanom w tym nowym roku?
No myślę, że przede wszystkim trzeba życzyć zdrowia, bo ono zawsze jest najważniejsze. Spotyka nas to w naszych rodzinach, kiedy coś się dzieje dramatycznego z naszymi bliskimi w sprawie zdrowia, to jest zawsze dramat i to jest najważniejsze, ale też tej nadziei na ustabilizowanie sytuacji, na pokój, na to, żeby nasz kraj, nasza Polska się rozwijała i żeby wszyscy, którzy działają dla dobra publicznego, tak to traktowali, że służba polityka jest po to, aby służyć ludziom, aby w Polsce działo się lepiej, abyśmy wszyscy dbali o polski interes, bo to zawsze trzeba powtarzać, że my chcemy być w Unii Europejskiej, w tej wspólnocie, która jest i nam się to po prostu też należy. Polska zawsze była w Europie, ale też żebyśmy dbali przede wszystkim o interes Polski, tak jak robią to inne kraje. Proszę spojrzeć na Niemcy, na Francję. Najpierw interes ich, a później i tak samo niech się dzieje w Polsce. I myślę, że wszyscy powinniśmy sobie tego życzyć. A życzę Państwu dobrego, spokojnego roku, wszystkich zamierzeń, które Państwo planujecie na przyszły rok, aby się realizowały, takiej pomyślności i szczęścia rodzinnego.
A życzył wojewoda lubuski Władysław Dajczak. Dziękuję bardzo, panie wojewodo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, kłaniam się, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.